Werka, ty wiesz, co to jest Rojo?
No, chyba. O ten z podcastu.
Się zajmuje oprócz podcastu.
Pewnie gra w grę.
Mhm, mhm. Ja to jak byłem młodszy, to oglądałem tylko Reziego i Roller Coaster World.
Ja wtedy, ja wtedy.
To były czas.
Ja pamiętam, jak Rok grał z synem w Minecrafta.
Co ja mam grać? No dobra. No po co ja Barda piknąłem?
Czy ty, ty piknąłeś Barda?
Tak.
Wiecie, G T A Multi.
A ty grałeś w D L C K do Cyberpunka?
Czemu zwróciłeś się do niego w zaimkach żeńskich?
Jak grałeś, usłyszałem.
Ja usłyszałam, grałaś.
Ojej, a ja się chciałam grałaś.
A zaraz ci w***li, to zobaczysz.
Pate-, patelnią w łeb.
Ale patelkę już mógł wylizać. <laughs> Miałem takiego gościa, co uczył, jak się nazywa Angola u nas. Jak na zastępstwo był, zawsze ja robili i gadali na niego Cap Calm. <laughs> A on nie mówi się Cap Calm, tylko się mówi Cap Calm. <laughs> Bo nie mówił do ciebie k***a, po nazwisku, tylko, znaczy no mówił po nazwisku, tylko, <laughs> tylko mówił mister Rutkowski.
<laughs> Co to jest za maestria z dupy, ty? Ona beznadziejnie wygląda.
Takie gówno. Trzeba spierdolić.
Ja tam miałem szóstą maestrię na bardzie, piękną, cudowną. Jednej eski do siódmej mi brakowało, to jakieś gówno takie małe fioletowe.
Dario.
Dobra, k***am Zeza, tyle w temacie.
Ale dzwonków.
Ja jestem dzwonkomaster.
Dzwonkoman. Bellman.
Belmondo.
<laughs> Belmont.
Jak było ten Endomondo, to jestem Belmondo. Nabijał kilometry, a ja nabijam dzwonki. Aż mam... O, co?
O kur... Jak wyślesz pięćset, to rozwalę, chuj tam. Jak wyślesz, to rozwalę. Shadow ci potwierdzi, że jestem rzetelny. Kiedyś za pięć złotych do dziwki dzwoniłem.
To o,
No, dalej. Oczywiście, Bart na drugim końcu mapy dzwony zbiera, kurwa.
Nieprawda?
Wardzik jak coś, byczku.
<laughs>
No nieźle. W ogóle teraz to jest ten z tymi laskami, co się rozbiera na YouTubie, bo pokazuje, jak karmić dzieciaki, a potem się masturbują, kurwa.
Tak, widziałem. Że się widziałem, słyszałem chyba Rewo.
<laughs> Widziałem, widziałem. A, a.
Widziałeś?
Teraz, no nie widziałem.
Mhm.
No ale to tak samo jakbyś Joe powiedział, że widział cipę. No nie widział, no.
No ty też, Igor, nie widziałeś, no.
To nie było zabawne ani trochę, Werka.
Było, było. Plus jeden, Vera S.
<laughs>
Co tu się tworzy? Kurwa. No jest. Ej, mumu. O kurwa.
Chuj.
No. Pierd... Nie da się, kurwa, nie da się.
We need to take that Drake, powiedziała Katarina trzy sześć.
Breu.
Brek, widzisz mnie?
<laughs> Kurwa, widzisz mnie?
Kurwa, widzę cię.
<laughs> To w ogóle. Menela, kurwa, sprayem srebrnym, bo psikali, nie mogę.
Po co?
Geot.
Tak łatwo jeszcze nigdy nie było. Walka z nas idzie. On tak idzie, że kurwa nie doszedł. Pewnie dlatego, że lata, ale no. <laughs>
<laughs> Dobra, dojazd tą wieżę. Czaić.
No jest, co dwa na jeden macie.
W sumie to nie muszę cofać, mam dwa dwieście, co prawda, ale... Debil. Pany debil. O kurwa.
S
sto pięćdziesiąt za niego dostałem. <laughs>
Bo ma trzy sześć.
I Infinity do kieszeni. To następne. Pistolet.
Jest, ja mam dopiero półtora itema, no się ponad półtora. Tysiąc golda mi brakuje. Jako drugi item w ogóle mam składać tego, Warmoga.
Jezus Maria. Czego to doszło?
Nie wiem czemu, <laughs> ale ja pamiętam, jak za dawnych lat się chodziło tego Barda pod A P na supporta. I pamiętam, każdemu koledze kradłem kile, <laughs> jak graliśmy razem. I miałem Barda jakieś dwadzieścia kili, dwa dedy i wszystkich one-shotowałem.
O, jaka tu impreza się dzieje. Hm. O.
O!
Bitches.
No bitches.
<laughs> To, to samo miałem w głowie. No bitches?
<laughs> Co mu się stało? Wiem, porozstałem te pułapki. O kurwa. Aha, dobra. Fajnie, fajnie. By nie. E no, spoko, se bandaż. Czepia się, kurwa. Agnes. Można buty ewoluować?
Chuj, nie zabijaj.
To jest.
Co można?
Buty możesz ewoluować w Zefir, kurwa.
Ale to pewnie jakieś runy, czy nie?
Nie, normalnie możesz, po piętnastym levelu.
Aha, widzę bez kitu.
Pany.
A jeden normalny. Ty, tyle samo jeszcze tego dają. Movement speeda.
O i piętnaście procent tak speeda dodatkowo.
Ty, przecież to jest darmowe ulepszenie.
Nie, no, takie darmowe dwa tysiące kosztuje. Dobra, niszczcie sobie tam, ja sobie tu farmę dobiję tego typu.
Prawie zabiłem ich Caitlyn, która była pięć osiem. Ale prawie, no tak, no dwa hity mi brakowało.
Dobra, te, test damage'a. A, kurwa.
Ale.
Pocił się.
No i mówiłem, jak ja zagram supporta, to od razu win.
Proste.
No, placement complete, bronze trzy trzydzieści dwa L P.
S.
Side, finally alive. We would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw.